No i co, witam wszystkich, kochani, bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie tej sagi depozytowej, którą znaleźliśmy dla nowych widzów. No to znaleziony został taki większy depozyt, który po prostu już jest 20 ponad odcinków przerabiany. Także zapraszam na poprzednie odcinki, zobaczcie, jak doszło do jego znalezienia. Teraz myślałem, że już jest koniec, podsumowanie, prawda? I ten ostatni worek chciałem wam pokazać komisyjnie. No i już w ostatnim odcinku depozyt w depozycie. Jeszcze w ogóle ten cały portfel taki piękny, medaliki dam do medalików. Tu są też stare medaliki, potem wszystko połączymy. No i co, zobaczmy dalej, co tutaj wyskoczyło, wyskakuje nam. Ja nie wiem dalej, co tu jest. Musiałem ochłonąć po tych medalikach, wrócić na bazę. No i co, lecimy dalej, zobaczmy, patrzcie. Drugi bucik. Mamy drugi bucik, bo już jeden mieliśmy, tylko bez opakowania, także mamy dwa buciki. Już wiemy, że to jest bucik z PRL-u. Bucik z PRL-u, tak, ten bucik był 1980 rok. 1980 rok. No i co? Tutaj jakiś depozycik tych. Zobaczmy, co to jest. Depozycik magnesy? Nie. Żeby tego nie potłuc. Żeby tego nie potłuc, żeby tego nie potłuc. Zróbmy to tak. Ja tutaj to wyciągnę, wam pokażę. O, króliczek. Takie figurki, ty, fajne. Tylko powiedzcie, czy to z PRL-u. Ale ładne. Figurki porcelanowe. Zobaczcie, fajne. Takie figurki porcelanowe. Kurka. Tutaj mamy i w świetnym stanie. W ogóle no nie zadrapany. Taki ten. Takie porcelanówki. Tutaj mamy piękne, piękne kwiaty takie. Takie płytki, prawda? Porcelanowe i chyba jajko, prawda? Chyba jajko. Dobra, odłóżmy tutaj. Potem będziemy sprzątać, Na razie polecimy dalej, co tu jest, żeby może coś nas zaszokuje. Od razu od grubszych rzeczy, jakieś portfele. Pa! Uuu, coś tam jest, ja nawet nie wiem, co normalnie masakra. <laughs> Jo, ludzie, powiem wam, że ten depozyt to normalnie mnie zaskakuje tak, że to zrobimy komisyjnie. Dobra, to jakby co, to będzie tak, jakbyśmy tutaj nic nie... Zobaczymy teraz pobieżnie, a to otworzymy na wielkim finale może też. Chociaż może, patrzcie, guziole, coś tu wpadnie do finału. Tego nie wiem, czy chcę te guziki. Tą broszkę to weźmiemy. Tutaj muszę jeszcze, żeby to się nie pobrudziło, bo te torebki to są... Ktoś tam mówił, że mogą być przedwojenne, no nie? Prawda? Dobra, dlatego portfelik. Coś jest w portfeliku? Coś jest w portfeliku? Karta, cigarettes. Tu nie, nie, nie. O, fajna kartka. Stara kartka fajna taka. Ja wam powiem, który rocznik.
1993 rocznik tej kartki. W portfeliku tutaj jakieś nic nie mam. Monetki, kurczę. O, patrzcie, stara zardzewiała moneta, poszukiwacze. Zlepek, nie. Dwa, a to zwykłe 2 grosze. Zwykłe 2 grosze, ale jak w jakiej patynie. 2 grosze w takiej patynie. Dobra, szukamy skarbów dalej. Tego nie będziemy chyba. Ale fajny portfelik. Nic nie ma. Jak nigdy nic nie... Zawsze warto patrzeć do środka. A jak nic nie ma, to robicie jeszcze tak. Może coś wypadnie, to przeoczyliście. Patrzcie, tutaj jakieś róże. Co tu my mamy? O, ale stare bardzo. Bardzo stare, ale niewątpliwie już zżarte. Akse. No może przyda się do psikania tutaj. Patrzcie, mamy taki wazonik fajny. Jeszcze jakieś... Co to jest tam? Ue, fu, fu. Stary artefakt. Normalnie. Co jeszcze będziemy mieli? Co oni wyrzucają do śmieci? Co oni wyrzucają do śmieci? Powiem wam, te odcinki. O, jest podpisane. Fotopam Chodzież. Ty, Chodzież. ZP Fotopam Chodzież. Widzieliście? Ale jadka. To jest w ogóle wazonik z Chodzieży. Fotpam ZHP Chodzież. Kurczę, stara Chodzież czy nowa? O, to odłożymy na ważne miejsce. Lecimy dalej. O, kolejny portfel widzę. I? Nic nie brzęczy. Ale to jest, patrzcie, jeszcze z patyną. Czyli może być coś tam jednak na rzeczy starego. Ale nie ma. Ale no nie wiem, jest stary. Zostawiamy. Tutaj co mamy? Patrzcie, okularki. Skarb okularków. Takie fajne bingle, ty. Widzieliście takie stare bingle? Fajne bingle. Takie stare w ogóle oprawki. Patrzcie, jeszcze te. Starsze z najstarszych. One nie są złote czasami? Kurczę, sprawdzić w ogóle, czy one mosiężne są. Powiem wam, że to wygląda jak... Ty, to nie są złote okulary. <gasps> Ty, próba jest! Ale jazda! Ty, to są złote okulary! Ale jazda, ty! Tam są próby, ty, ja wiecie... Ja patrzę na to i widziałem od razu, ty, że to nie jest mosiądz. Ej, ale nie, nie. Aha! Nie, niemożliwe. Ty, złote okulary, tu też jest próba? Patrzcie, ty. A te drugie? Patrzcie, te drugie. Ty, złote okulary. Ja nie wiedziałem, że są w ogóle złote okulary. Tam jest czy... Ty, ale no niemożliwe, no kurczę, no złote okulary. Ludzie, weźcie mnie, na razie to ulegnie na razie, co tam jest? O, nie wiem, może być medale, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, co oni wyrzucają na śmieci. Chcecie komisyjnie zobaczyć? Mnie też to bardzo ciekawi, ale normalnie teraz to te okulary to mnie zaciekawiły. Patrzcie, futerał na okulary, jakiś herb, patrzcie, 1688 jest przypięta jakaś specjalna taka. O kurczę, Jakaś specjalna z herbem, nie wiem, co to jest sekretnik. Powiedzcie mi. 1688, takie coś, to jest chyba sekretnik i tam jest do otworzenia. Słuchajcie, w następnych odcinkach podejmiemy się otworzenia tego sekretnika tajemniczego, ale się podjarałem. Nie, no niemożliwe, to nie są złote okulary. Trzymajcie mnie, trzymajcie mnie chyba, patrzcie, tu następne. Zobaczmy, ale one są normalnie zdobione. No nie, to jest złote. Ale próbę, widziałem próbę, normalnie widziałem próbę. Na tych. Te wyglądają jak złote. Ale jadka by była. Ale to by była jadka dosłownie. Nie, nie wierzę, nie wierzę. Zajmijmy się na razie tymi okularami, bo ja tu normalnie widziałem próbę. Nawet jak to nie... Ale co, mosiądz biją próbę? Czy posrebrzane? Nie. Posrebrzane nie widać tu srebra żadnego. Czy jest? Gdzie? Nie widać, no nie widać. Czy posrebrzane to są? Ale to jak złoto wygląda właśnie. To normalnie, patrzcie. To normalnie nie ma rysek, nie ma nic. To wygląda jak złoto. Ja wam powiem, to ja muszę je brać. P, co tam pisze? P. Nie widzę, nie mam szkła powiększającego, widzicie? Kurczę, wam powiem, normalnie one mają tutaj, z boku, o tu. Dwie próby, dwa bicia. Dwa bicia są normalnie, czy to możliwe? Ja je biorę normalnie, to jak są złote okulary. Masakra. To by była po prostu strzał dekady, ale staroć wspaniały. Ale fajne. Kurczę, a te? Te też złote? Też próbę, ale to są takie same. Kurczę, powiedz, że też mają próbę. Nie widzę, nie widzę. Ale one mogą być posrebrzane. Czy nie? Ale nawet jak posrebrzane, te nie mają próby. Ale mają sporo patyny, więc coś mi tutaj już w tych nie gra. Ale niewątpliwie gigantyczny staroć. Weźmiemy je, odłożymy na bok na pewno. Bo to jest po prostu niespodziewane znalezisko. Naprawdę, naprawdę. Jestem dosłownie w szokersie. Jestem w szokersie, jakie stare okulary wyrzucają. Patrzcie. Tutaj oprawki. Mogą być takie pewne elementy złote. Na przykład tylko to, o, powiem wam. Bo to tak by było złote. No właśnie, tylko gdzie jest próba? Widzicie próbę? Ale to powiem wam, no chociaż nie. To ma, może nie, ale tamte. Ale fajne, tu jakieś zdobienia w ogóle. One są tutaj jakieś zdobienia mają jeszcze na tym. Ty, próba, nie jest. Jest jakieś bicie, D. Jest jakaś próbka tutaj, patrzcie. Tu na tym jest bicie, a na tym... Nie wiem, nie wiem. Ale ja je odkładam na pewno w miejsce specjalne. W miejsce specjalne, gdzie ten futerał? Tutaj. I normalnie, w ogóle co to jest za zawieszka? To jest zawieszka jakaś była kiedyś stara. Masakra. Dobra, do następnego odcinka. Zobaczymy, co oni tu dalej wyrzucili. A to jednak przychodzi do następnego odcinka, bo teraz te okulary są na topie, mi się wydaje, no. To trzymajcie się, do usłyszonka.